Witam serdecznie na kolejnym odcinku Polexitu. Chciałbym dzisiaj omówić Radę Gabinetową, którą prezydent zwołał z premierem, żeby po prostu zacząć rozliczać jakby rząd. I teraz okiem budowlańca, bo w telewizji, dlaczego ten odcinek? W mediach jest dużo emocji, kto kto mówił, jak wyglądał, ten wygrał, ten zaorał, ale oni brakuje im tym wszystkim publicystom po prostu specjalistycznej wiedzy, co się tam w ogóle wydarzyło, nie? Co się tam w ogóle wydarzyło na tej Radzie Gabinetowej. I moim zdaniem, po prostu, nie moim zdaniem, tylko tak tam jest, że prezydent jest zorientowany w procedurach po prostu prowadzenia inwestycji i zażądał prostych, podstawowych dokumentów od premiera, co się w ogóle dzieje. Ja wam teraz omówię te procesy inwestycyjne, co, dlaczego. Chciałbym ten temat omówić i wtedy będziecie mogli sobie tą debatę prawidłowo ocenić, nie emocjonalnie. Jest sprawa następująca. Przede wszystkim potrzebujemy dwóch rzeczy, ja uważam, takich, które są konieczne. Pierwsze to potrzebujemy stabilnego źródła energii i miała być budowana elektrownia atomowa. Już w Żarnowcu miała być budowana. Dlaczego te źródła energii? Kilka przykładów. Pierwsze, byłem w Czarnogórze i mówili, nie kupuj, nie przepłacaj za pokój z klimatyzacją, ponieważ po 19 wszyscy włączają klimatyzację, nie ma prądu, nie ma klimatyzacji. I tak się stało rzeczywiście. Byliśmy z takimi znajomymi, on mówi, o, nie macie klimatyzacji? I był już wieczór taki, zaczęło się robić gorąco, ludzie wracali z plaży. No i ja mówię, no nie, nie mamy klimatyzacji, a wy macie tak. No i wiecie co, tak 10 minut pstryk i już świeczki miałem na stole przygotowane, bo po prostu prądu nie było. Czyli potrzebujemy stabilne źródło energii, żeby w ogóle wykorzystywać klimatyzację, a rodziny, którzy mają małe dzieci, to bardzo dużo ludzi się wdało po prostu w pompy ciepła, nie? I tutaj w tej zimy w okolicach Kalisza były przerwy w energii i po prostu nie wiadomo było, czym się grzać. Wyjeżdżali po prostu rodzice z dziećmi z tych domków jednorodzinnych nowej technologii pomp ciepła do rodziców, którzy mieli na przykład ogrzewanie gazowe albo centralne ogrzewanie, nie? Czyli po prostu wizytowali rodziców, bo tam było cieplej. Tak, potrzebujemy stabilne źródło. Jeżeli chodzi o przemysł, to na przykład, nie wiem, czy wiecie, jak transport mąki się odbywa. To jest coś takiego, że jest rura gdzieś sto kilkadziesiąt milimetrów, pompa, przepraszam, no sprężarka powietrza i tam z dużą prędkością 20 metrów na sekundę przemieszcza się powietrze i dosypujesz mąki, ta mąka na końcu rury powietrze ją wyrzuca, tak jakbyś do rury pojazdu, wiesz, spalinowej wrzucił coś, to ci wyleci na końcu, nie? I teraz jest taki malutki problem, że jak się kończy przesyłanie tej mąki, to przestaje się sypać mąkę na wlocie, linia się całkowicie czyści, to znaczy to powietrze usuwa całą mąkę, linia jest czysta, no i mąkę przestajesz sypać. I wtedy się wyłączasz. I było coś takiego, że mieliśmy w czasie kilku lat mojego tam pobytu, mieliśmy krótkotrwałe po prostu wyłączenie sieci i mąka, która jest w powietrzu, wisi, się przesuwa, leci po prostu Pompa się wyłączyła, no nie miała energii, mąka siadła w rurze i po powtórnym uruchomieniu pompy, znaczy sprężarki powietrza, powietrze spowodowało, że pojawiły się takie kliny i sprowadzało się to, krótkotrwały zanik energii, sprowadziło się do tego, że musieli mechanicy stukać w rury, już mieli to opanowane, na rurach były ślady, bo ja z nim poszedłem z ciekawości. Stukasz, stukasz, puste, mąka, no to rozkręcali, było to szybko, tak dostęp był w ogóle i tak dalej, już było przewidziane. Rozkręcali rurę, wysypywali czy tam mąkę, czy coś takiego na podłogę, jak leci, nie? I czyścili tą rurę, puszczali i dalej gdzieś się tam zatory. I to wiele godzin trwało oczyszczanie tej linii, no i wznowienie produkcji. To jest taka sytuacja. Jeżeli chodzi o szklarnię, to w szklarni, nie wiem, wiecie, jaki jest system podlewania. System podlewania to jest coś takiego, że każdy pęd pomidora, który ma z 8 metrów, ma coś w rodzaju doniczki. Tak w przybliżeniu ma tyle ziemi. I system podlewania co 2 godziny mu tam dolewa wodę i znaczy i środki odżywcze, po prostu to się hydroponicznie nazywa tak półmieszane. I on ma to na 2 godziny. I system musi podlewać co 2 godziny. I jeżeli prądu braknie przez 6 godzin, to ten 8-metrowy pęd wyssa całą wodę i uschnie. I 3 miesiące wyrzucasz tą całą plantację, sadzisz nowe pomidorki, takie malutkie i jak pęd będzie miał znowu za 3 miesiące pierwsze pomidorki ci się pojawią. Czyli 6-godzinny brak zasilania w szklarni powoduje, że całkowicie masz zniszczoną uprawę, musisz ją zakładać od nowa. Jeżeli chodzi o teraz podaż energii, to mamy elektrownie węglowe, które miały być likwidowane, są wyeksploatowane, nie były remontowane, a zaraz się pozamykają. Mamy tutaj takie coś, że w elektrowni węgla brunatnego to mamy jakiś nakaz unijny, przegraliśmy sprawę przez jakieś tam NGOsy założoną, że mają nam zamknąć i generalnie będzie nam brakowało ileś tam gigawatów mocy, tak? No i musimy po prostu działać z elektrowniami atomowymi. No postęp w elektrowniach atomowych jest taki, że właśnie Koreańczycy wycofali się z budowy elektrowni atomowej w Koninie, bo powiedzieli, że rząd, coś z rządem związane, nie? To jest jedna rzecz, która mnie martwi tutaj w naszym systemie. Druga rzecz to jest taka, że Polska jako kraj turystyczny, Francuz, który przyjechał do Polski, to on mówi, że to jest Europa, którą on pamięta sprzed 20 lat z Francji. Teraz Francja nie jest Europą, jest krajem trzeciego świata. Nie? Ja też to potwierdzam, Niemcy też są, nie? Jeżeli chodzi o Amerykanów na przykład, to w Dreźnie aktualnie była taka sytuacja, że Amerykanie, Drezno jest pięknym miastem, nie została w jakiś sposób zbombardowana, zniszczona, stare miasto przepiękne, jest bardzo dużo ludzi tam jeździ, tak? No i Amerykanin też się tam wybrał do Drezna, jakiś trzech inżynierów napastowało dziewczynę, stawił się w ich obronie i pocięli mu twarz. No i tam cała Ameryka się gotuje od tego. Także ja podejrzewam, że wycieczki z Ameryki do Drezna to się chyba troszeczkę zmniejszą, a Zrobiono taki plebiscyt wśród ludzi podróżujących, jakie jest najciekawsze, najfajniejsze miasto do odwiedzenia w Europie, jakie miasto w stolica jest najfajniejsze, no jakie miasto jest do odwiedzania w Europie najfajniejsze, to się okazało, że wygrała Warszawa. Nie Barcelona, nie Berlin, nie to tak i tak dalej, tylko Warszawa. Ludzie chcą tu przyjeżdżać, bo tu jest bezpiecznie, ciekawie. Robią takie filmy, że na przykład nie ma inżynierów w ogóle na peronach. Metro nie jest w graffiti, nie jest w graffiti metro i oni tutaj, turyści, by chcieli walić. No i jest taki problem tylko, że przepustowość naszego lotniska, które ja pamiętam, jak byłem w wojsku w latach 90., to już się mówiło, że potrzebujemy centralny port komunikacyjny, jak to my, minęło ile to lat, już dobrze 90, 35 lat minęło i jeszcze łopaty nie wbili pod ten centralny port komunikacyjny, tak? Czyli potrzebujemy dwie inwestycje. I teraz przedstawię Wam pokrótce, jak okiem budowlańca wygląda proces inwestycyjny. Otóż amerykański proces inwestycyjny wygląda następująco, bo byłem w korporacji. Była odprawa, ja byłem ze strony inwestora, jest ogromny ekran, taki wiecie, jak na prezentacjach i zrobiony tabelkami i wyświetlili takie tabelki i z boku były tygodnie, nie? W tej chwili mamy 35 tydzień, były tabelki, mnóstwo tabelek, po prostu drobne to było i tego było mnóstwo, mnóstwo. Była taka dziewczyna, która obsługiwała dokumentację inwestycyjną, nie? I coś tam mówili wszyscy, jakie są problemy, że jakieś będą opóźnienia, czy coś takiego i nagle ten z nadzoru naszego, nie kierownik budowy, tylko inspektor budowy, no takie jakby coś mówi, że w tym tygodniu mieli elektrycy kłaść kable na jakimś miejscu i ich w ogóle nie było i zapowiada się opóźnienie i w 35 tygodniu, jakby było dzisiaj, w tabelce on powiedział, że tu jest opóźnienie, bo elektrycy się nie pojawili. Jak się elektrycy nie pojawią i nie zrobią kabli, nie można położyć izolacji styropianu, nie można na to ogrzewania podłogowego, nie można zrobić wylewki, na to nie można zrobić ścianek działowych i na to nie można po prostu kafelków położyć i tak dalej, nie? Rozumiecie, o co chodzi? To wstrzymuje wszystkie prace, wiele prac. I ten inwestor, który tam wykonawca był nasz, nie, on tak patrzył gdzieś po suficie i chyba nie był z tej epoki, nie był z tej amerykańskiej. I ta pani, jakby sekretarka, która, no taka, która tam zarządzała tymi papierami, odznaczyła to pole, że elektrycy nie wykonali swojej roboty, tak? Terminowo, bo w terminie w tym tygodniu miało być to skończone, na żółto, że jest to opóźnione, nie? Że jest zagrożone, bo to było w środę, jeszcze był czas do niedzieli, nie? I Amerykanie mieli, ja widziałem, ja nie wiem, czy to Amerykanie, bo to amerykańska był proces inwestycyjny, nie? I po prostu to pole żółte zrobione jako potencjalne opóźnienie, bo były też czerwone pola, że są już opóźnienia, I wtedy rozumiecie, że się robią problemy dla tych innych, bo na przykład w poniedziałku w następnym tygodniu przychodzą goście kłaść izolację termiczną, styropian na wylewkę i na te kable, nie? I oni już nie mogą tam pracować i to zaburza cały system, a to goście skaczą po budowach, więc oni mają umowę, że przyjadą za miesiąc. To jest potworny problem opóźnienia. To wam... I inwestor uważał, że to opóźnienie, no to nic takiego, a to tam to audyt zrobimy, coś tam sobie zrobimy. A ci Amerykanie po prostu był, kierownik był z firmy amerykańskiej, mówił tylko po angielsku, nie? To po prostu zobaczył, popatrzył na tych, którzy tam te procesy inwestycyjne po prostu, to jakieś tam opóźnienie, nie? I on po prostu pomyślał, że w domu wariatów jest. No i ta dziewczyna odznaczyła to pole i się zrobiło tak potokowo to, co zależało i było wstrzymane, taki trójkąt się zrobił z tego, żółty do samego dołu i od razu na dole się pojawił wskaźnik, czy na górze był wskaźnik, ile dni opóźnienia, że jakieś 40, no było ileś opóźnienia, 35 dni i pojawiło się do tego jeszcze 60 dni opóźnienia, nie? A ten kierownik budowy amerykańskiej, znaczy ten, który miał zakład mieć, plant manager to się nazywa, dyrektor zakładu, on powiedział, panowie, <laughs> ale my tutaj mamy, że uruchamiamy, tu przecinamy wstęgę, uruchamiamy w niedzielę, już przychodzą na 3 zmiany pracownicy i w środę wypychamy pierwszy towar, nie? Rozumiecie? Oni już mieli tak zaplanowane. Nie ma tak, że a na wszelki wypadek fabryka będzie stała 2 miesiące. Nie. Oni mieli zaplanowane, że tu jest termin, bo oni są przyzwyczajeni w Stanach, że tu jest termin i że jak skończy się budowa, to przecięcie wstęgi i od razu rusza produkcja, jak tylko wiecie, goście wyjdą, to już przychodzi produkcja, goście mieli w sobotę przecinać, to już w niedzielę mieli wystartować i w środę już przyjeżdżały tiry po towar, nie? I on mówi, panowie, ale tu jest towar zakontraktowany, skąd ja wezmę ten towar, jak wy mi tu opóźnienie fundujecie? I wszystkim po prostu szczęki poopadały, że nie było żadnej rezerwy, nie? No i obciążyli ich kosztami, bo się inwestor spóźnił przez to swoich podwykonawców i obciążyli ich potężnymi konsekwencjami nieprodukowania przez zakład i tego. No i ekipa elektryków już tego popołudnia przyjechała robić i to tak, że jeden na drugim na barana byli. Tak sobie kable kładli na podłodze, nie? I to jest amerykański proces inwestycyjny. I to się nazywa taki arkusz, po prostu terminarz wykonawstwa, nie? I 3 podstawowe arkusze, jakie po prostu ta firma miała i można było je o tak wydrukować, nie potrzeba było żadnych danych, to jest terminarz wykonawstwa, tak? Terminarz wykonawstwa, czyli to ten arkusz, co ja wam mówię, że zielony w terminie, żółty zagrożone, czerwony opóźnione i to generowało w dół po prostu opóźnienia, widać było po prostu, jak wykonawcy muszą być poprzesuwani, bo jak oni przyjadą w dniu umówionym, to nie będą mogli robić swojej roboty, nie? I to pojawianie się tych pól doprowadzało Amerykanów po prostu do szału, I do szału i my tego nie rozumieliśmy. Nie? To jest amerykański proces inwestycyjny. I te trzy dokumenty, przepraszam, to poprosił terminarz, wykonawców i koszty, nie? I teraz to jest amerykański proces, wyjaśniłem wam inwestycyjny budowlańca, a teraz niemiecki proces inwestycyjny wam przedstawię, bo to jest Ordnung, potęga, gospodarka i tak dalej. Byłem teraz przy remoncie Muzeum Pergamon. To jest takie muzeum, które Niemcy z II wojny światowej różne zabrali, z różnych krajów zebrali różne takie gadżety i zrobili, na przykład jest popiersie Nefretete, które rząd egipski mówi, że powinniście nam to oddać. Oni nie, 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 tu absolutnie nie ma mowy, nie? I jest muzeum po prostu takich troszeczkę rzeczy, jest Pergamon, taka wyspa, dosyć duże jest to muzeum i tam budżet do tego jest 700 milionów euro, czyli prawie miliard euro. Ja w tym procesie inwestycyjnym i ten proces trwa już ileś lat, 8 czy coś, i zostały 3 lata do zakończenia tego procesu inwestycyjnego, nie? Jak akurat ja tam pracowałem. Zostały 3 lata do zakończenia tego procesu inwestycyjnego. I ja tam obserwowałem takie rzeczy, mówiłem wam kiedyś, że tak, chłopaki Polacy założyli, mówią tak, tak trzeba założyć lampy, a goście nie, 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 to w jakiś tam sposób, potem przyszedł inny, mówi, nie, zdejmijcie to, zróbcie to inaczej i potem znowu zdejmijcie, zróbcie to inaczej. To jakby, wiecie, oni wynalazczość taką robili, wiecie, że no i akurat tam było coś, trafiłem na coś takiego, że było takie podsumowanie, bo 90% budżetu wyjechali i 3 lata jest do zakończenia budowy i się odbył taki coś w rodzaju audytu w Niemczech, nie? I tam po prostu się okazało, czyli tak, 90% budżetów zostało wykorzystane, 3 lata do końca budowy, gdzie widać było nieproporcjonalnie, że tego budżetu nie starczy, i zrobili taki audyt i się okazało, że oddanie Pergamonu nie będzie za 3 lata, ale za 12. Czyli pojawiło się w 3 latach, gdzie mieli to zrealizować, to 9 lat dodatkowych opóźnień tak sumarycznie i za 12 lat oddadzą. Rozumiecie? To jest 9 lat, kiedy muzeum nie, po prostu kiedy muzeum nie pracuje, nie zarabia na siebie, nie przyciąga turystów, którzy przyjeżdżają tu do hoteli, zostawić pieniądze. Jest taki tylko taki jakby taka panorama, okrągły budynek, taki jak panorama Racławicka i tam są wystawione niektóre eksponaty, a niektóre są gdzie indziej, przepraszam, przemieszczone, nie? Czyli rozumiecie, to jest niemiecki proces inwestycyjny. I teraz na Radzie Gabinetowej, ja budowlaniec wiem, że na Radzie Gabinetowej po prostu prezydent zapytał o te 3 dokumenty rządu, nie? Czyli to płachtę, gdzie, co, kiedy zostanie wykonane, żeby po prostu wiedzieć, nie być tak jak Pergamon. Ty, za 3 lata kończymy, już bilety są sprzedane. Nie, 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 nie. Za 12, ale 90% budżetu wykorzystaliście. I tam mówią, że skoczy o kilkaset milionów euro, skoczy ten budżet na ten Pergamon, nie? To jest niemiecki proces inwestycyjny. Nie wiadomo co, kiedy będzie i za ile. Amerykański po prostu nie interesuje nas to. Ma być <laughs> produkt to przecięcie wstęgi, ruszają maszyny, nie?
i tego. Rozumiecie? I tu były dwa stanowiska. Prezydent pytał właśnie o te rzeczy, które możecie nie rozumieć. Proszę mi przesłać terminarz wykonawców. Chciał wiedzieć po prostu, czy są w ogóle wykonawcy, bo na niektóre roboty może być tak, że ktoś sobie zaplanuje, a nie będzie wykonawców, tak? Nie będą mieli podpisanych umów, bo na przykład znajomi brata teraz zakładali okna wysokościowe, to jest bardzo skomplikowane się okazuje. Okna, ale nie takie otwierane, tylko w gigantyczne tafle, bo tam jest klimatyzacja, nie są okna otwierane, nie? I po prostu firma się wycofała z procesu, bo powiedziała, że im się to nie opłaca, czyli możesz mieć tak, że terminarz to kiedy są zrealizowane rzeczy, kto to będzie wykonywał, bo może się okazać, że inwestor po prostu nie ma kim tego robić, obiecał coś, a nie ma specjalistów, nie wiem, budowa elektrowni atomowej na przykład, no ja chętnie pójdę tam coś robić, tylko wiecie, to jest inna technologia, nie? Ja podejrzewam, że tam jest wszystko inne i nie znajdziesz w Polsce ludzi, którzy by to robili. Mogą się uczyć od firm, które przyjadą z zewnątrz. I może po prostu być tak, że jest termin, ale nie ma firmy, która to wykona. No i koszty, tak? I koszty, jakie tego będą, tak? To są podstawowe rzeczy. Amerykanie są bardzo uczuleni na overdue i over budget, czyli przekroczenie terminu oddania i przekroczenie budżetu, nie? <laughs> No to te wszystkie i te trzy arkusze w każdej firmie, która profesjonalnie prowadzi inwestycje, to jeżeli nasz rząd jest na poziomie firmy, która budowała małą fabrykę tutaj, na powierzchni około tam 1 hektara, nie? To nasz rząd teraz prezydent zadał takie pytanie, mówi, dajcie mi te trzy arkusze, nie? Więc jeżeli firma taka u mnie <laughs> na strefie ekonomicznej na powierzchni 1 hektara buduje fabrykę i ma takie coś, obstryknięcie pan może wydrukować, to nikt nic nie robi, po prostu mailem ci to mogą wysłać, nie? I nasz rząd został za to zapytany, to w zasadzie telefon od premiera, jeżeli ma to poukładane i po prostu on powie, kiedy będzie CPK, jakie są opóźnienia, gdzie ten arkusz jest czerwony, żółty, czy są firmy, które będą to robić, czy w ogóle coś tam się dzieje, czy to jest tylko czysta fikcja, nie? I prezydent po prostu zadał pytanie, które mi się wydaje, że rząd chyba go nie zrozumiał, bo ja je zrozumiałem, a wy teraz też rozumiecie, nie? Że poprosimy o te trzy dokumenty, jeżeli prowadzicie proces inwestycyjny, chcecie naprawdę wybudować te elektrownie atomowe, które są nam konieczne, jeżeli chcecie nam CPK, żeby mogli po prostu towary mogły z Chin przyjeżdżać tanio i żebyśmy mogli je clić i dostawali cło i żeby ruch pasażerski przekierowali, to są gigantyczne są ilości, bo obserwuję lotnisko w Berlinie, to tam samolot zawsze jakiś wisi w powietrzu i one prawdopodobnie będą do nas przylatywać, nie? I turyści mogą do nas, no więc tutaj będzie sprawdzam, nie? I wypowiedź, przepraszam bardzo, premiera, że my robimy więcej, niż wam się wydaje, wszystko jest dobrze i tak dalej, rozumiecie? To jaką wam przypomina proces inwestycyjny? W tej mojej amerykańskiej fabryce czy w Pergamonie? Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki.